Witam serdecznie. Bank Anglii podniósł stopy procentowe do czterech procent, to najwyższy poziom od czternastu lat. Bank stopniowo zwiększa stopy procentowe od grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, co jest dziesiątym z rzędu wzrostem. Stopa jest teraz na najwyższym poziomie od października dwa tysiące ósmego roku. Wzrost stóp procentowych zazwyczaj zmusza banki do zwiększenia stopy zarówno dla lokat, jak i kredytów hipotecznych. Jednak po chaosie budżetowym w ubiegłym roku ta dynamiczna sytuacja uległa zmianie. Oto jak nowy wzrost stóp procentowych wpłynie na Ciebie. Kredyty hipoteczne. Choć wzrost stopy bazowej zazwyczaj powoduje wzrost stóp procentowych dla kredytów hipotecznych, chaos gospodarczy po budżecie miniaturowym ubiegłego roku spowodował, że średnia stopa procentowa dla kredytów hipotecznych była znacznie wyższa niż stopa bazowa. Od tego czasu stopy procentowe dla kredytów hipotecznych stopniowo spadają. Średnie stopy procentowe dla kredytów hipotecznych nadal spadały nawet po ostatnim wzroście w grudniu. Bank Virgin Money wprowadził niedawno kredyt hipoteczny z stałą stopą procentową poniżej czterech procent. Umowa z oprocentowaniem trzy i dziewięćdziesiąt dziewięć setnych procent dotyczy dziesięcioletniego kredytu fixed i jest dostępna tylko dla osób z depozytem w wysokości co najmniej dwudziestu pięciu procent. Chociaż kredytobiorcy mogą być zaniepokojeni ostatnim wzrostem stóp procentowych, nadmierny wzrost stóp procentowych dla kredytów hipotecznych w ubiegłym roku teraz powoduje spadek stóp procentowych. Dodatkowo w ostatnich tygodniach udzielający kredytów biorą udział w tak zwanej wojnie cenowej. Eksperci powiedzieli, że choć stopa bazowa wpływa na ceny kredytów hipotecznych, inne czynniki, takie jak zaufanie rynku, również wpływają na kredyty hipoteczne, co oznacza, że nie oczekuje się negatywnego wpływu decyzji Banku Anglii. Oszczędności. W ciągu ostatnich kilku miesięcy głównym celem Banku Anglii było kontrolowanie inflacji, a podniesienie stóp procentowych uważa za narzędzie do jej osiągnięcia. To, jak twierdzi, motywuje ludzi do oszczędzania i mniejszego wydawania. Banki ogólnie podnoszą swoje stopy procentowe na rachunkach oszczędnościowych, licząc na to, że więcej ludzi zostanie przyciągniętych przez wyższe odsetki. Jest to jeden z najlepszych efektów wzrostu stóp procentowych dla konsumentów. Eksperci spodziewają się wzrostu w kontach oszczędnościowych zmiennym oprocentowaniem, choć nie w proporcjonalnym stopniu do wzrostu stóp procentowych. Jednak te stopy procentowe również nieznacznie spadły ostatnio. Dlatego nawet jeśli dojdzie do wzrostu oprocentowania na rachunkach oszczędnościowych, nie będzie ono zgodne z inflacją i może spaść w najbliższej przyszłości. Z oczekiwaniami niższego popytu oczekuje się, że przedsiębiorstwa zawieszą podwyższanie cen w celu przyciągnięcia większej liczby klientów. Jeśli masz jakieś pytania i zastanawiasz się, jak to wpłynie na Twój kredyt, zapraszamy do kontaktu z Albion.